Druga seria teoretycznie słabsza, jak to będzie w praktyce na bieżni, zobaczymy za niespełna trzy minuty. Rozpoczynają się szóste, ostatnie próby dyskoworek. Katarzyna Łazarska zajmuje ósme miejsce, czterdzieści metrów pięćdziesiąt sześć centymetrów. A na bieżni popatrzmy na czasy przy nazwiskach. Dwaj zawodnicy poniżej minuty pięćdziesięciu pięciu. Przemysław Buba, Aleksandrów Łódzki ma numer dziewięćdziesiąty czwarty i Patryk PIOTROWICZ, Lwa Piła, numer trzysta czterdziesty pierwszy. Pozostali zawodnicy mają czasy powyżej minuty pięćdziesięciu pięciu. I zobaczmy, brawa dla nich po raz pierwszy i przedostatni. Zobaczmy, jak Państwo widzą, niezbyt kontrastowe numery, dziewięćdziesiąt cztery, a potem trzysta czterdzieści jeden to zawodnicy, o których mówiłem. Przemysław Buba, Patryk PIOTROWICZ na prowadzeniu na jedno okrążenie przed metą. Po raz trzeci na wirażu, przeciwległa prosta i potem jeszcze trzysta metrów do mety. W rzucie dyskiem siódma zawodniczka konkursu Ewa Markowska, A Z S A W Biała Podlaska, czterdzieści jeden czterdzieści pięć. Z tym wynikiem jest na miejscu właśnie siódmym. Przed nią o dziewięćdziesiąt pięć centymetrów Karolina Sygutowska z Zielonej Góry. I teraz popatrzmy, bo to będą ostatnie metry, to będzie ostatnia prosta i dla Państwa ostatnia okazja, aby podziękować im oklaskami. Trójka zawodników z szansami na zwycięstwo. Kto zachował największy zapas sił? dziewięćdziesiąt cztery? Chyba tak. A więc wcześniej przeze mnie wymieniany kilkakrotnie Przemysław Buba z M K S-u Aleksandrów Łódzki, dwudziestoletni zawodnik.